czternastego lutego w budynku informacji turystycznej w Parku Zdrojowym w Ciężkowicach została podpisana umowa dotycząca dofinansowania budowy ścieżki w koronach drzew w kwocie dwóch milionów złotych. Projekt realizowany jest w ramach zadania Ziemia, Woda, Powietrze Małopolskie Centrum Edukacji Ekologicznej w Ciężkowicach.
To jest pokaźne wsparcie dla, dla gminy przy tak dużej inwestycji. Musimy mieć świadomość, że zbiór tych przedsięwzięć to łączny koszt około trzydziestu milionów złotych. To jest bardzo duże obciążenie nie tylko dla funduszy europejskich, budżetu województwa, ale przede wszystkim też dla gminy Ciężkowice. Dlatego też cieszy nas to, że mogliśmy, mogliśmy w tym zakresie gminę wesprzeć.
Dwa miliony złotych znaczące wsparcie od samorządu województwa małopolskiego, stąd w imieniu samorządu gminy składam jeszcze raz podziękowania za to wsparcie, które no, jest niezmierne do, do realizacji tej inwestycji. Koszt całkowity budowy ścieżki to opiewa na kwotę prawie piętnastu milionów złotych. Koniec tych inwestycji przewidujemy na trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Jest to konsekwencja wielu działań, wielu podejmowanych inicjatyw od lat, również świętej pamięci burmistrza Jurkiewicza, żeby z, tej, z tego terenu, który jest taką perłą Małopolski, trochę nieodkrytą, żeby z tego terenu uczynić rzeczywiście atrakcję w Małopolsce znaną dla wielu, wielu y, przybywających tutaj turystów i które jednocześnie dla tutaj mieszkających osób stanowiłoby taką szansę na rozwój regionu.
Jest to duży montaż finansowy, ale też taka bardzo duża baza turystyczna, która jest zapleczem turystycznym dla Ciężkowic, dla powiatu tarnowskiego, dla miasta Tarnowa, dla całego regionu tarnowskiego, ale z tego, co mieliśmy przyjemność z panem burmistrzem rozmawiać, wiele, wiele turystów, wiele tysięcy tutaj właśnie przyjeżdża, żeby miejsce to oglądać.
Cieszę się, że w dniu dzisiejszym dokonaliśmy pewnego kolejnego wsparcia, kolejnego aktu jakby w procesie budowania tego celu, jakim jest stworzenie z Ciężkowic a centrum, regionalnego centrum turystycznego w regionie tarnowskim. Jest to kolejna inwestycja, która w tym przyszłym roku znajdzie swój finał. Mamy nadzieję, że stanowić będzie ważny, ważny element w rozwoju tak ważnego produktu turystycznego, jakim jest właśnie, jakim są Ciężkowice.
Ścieżka w koronach drzew no to jest długość tysiąc dwadzieścia metrów, z czego dziewięćset dziewięćdziesiąt jest na wzniesieniu około siedemnastu metrów. Będą tarasy widokowe, sprawnościowe elementy związane z, ze spacerem i oglądaniem krajobrazu Pogórza Ciężkowickiego.
My z dużym przekonaniem finansujemy różne przedsięwzięcia, nie tylko tego rodzaju, ale też Duże wydarzenia, czy to sportowe, czy kulturalne, po to, aby podnosić wizerunek tak zwanych miast wiodących w naszym województwie. One są większe, one są mniejsze, bo przecież obok mamy duże miasto Tarnów, były miasto wojewódzkie, ale są też miasta typu Krynica, Zakopane, Olkusz, Miechów, Oświęcim. Staramy się wszędzie lokować jakieś duże takie lokalne koło zamachowe. Ja mam taką nadzieję, że dla Ciężkowic i dla okolic Ciężkowic również te inwestycje będą takim kołem zamachowym rozwoju w przyszłym okresie.